Ale potężny.
Żeby jeszcze taki przyjechał SRT.
No. Że przyjedzie.
No Jeep, będzie Jeep.
Co? No właśnie, będzie, będzie.
SRT auto. Też nowe.
Będzie, będzie, no. Nowisieńki. A teraz dla Państwa niespodzianka. Wy tylko, moi drodzy, nie zobaczycie. Czyli tak. Piotr, specjalista do spraw montażu. Michał, mój wierny kompan. Małgorzata. Tam z tyłu będzie mi widać? Będzie, będzie. I co jest dzisiaj? Aviomarin. Nie wierzycie, ale musiałam zabrać i wziąć. Jestem przygotowana?
Na przejażdżkę.
Na przejażdżkę. Powiedziałam, że liczę na jakieś niesamowite, wiecie co, atrakcje.
To za chwilę.
Ale mamy dla Państwa świetną wiadomość. My uciekniemy każdej policji. Każdej. Nie dogonią nas. Taki fantastyczny mamy samochód dzisiaj, że nas chłopaki nie dogonią. Co wy na to?
Nie dadzą rady.
Nie dadzą rady? A ty, Piotrze, jak?
Tak, jest moc dzisiaj z nami.
Jest moc, jest magia! Słuchajcie, chwalimy się, co dzisiaj zrobiliśmy. To ja może powiem, bo ty się, Piotruś, skup na tym, żeby zacząć dobrze ustawiać. Czyli mamy Dodge Durango 5.7 HEMI, V8, 364 konie, 2015 rocznik. Nowiusieńkie autko. Ile on tam ma, Michałku, na tym? Na 2000.
2000 km, więc jeszcze się nawet nie zakurzyło dobrze.
2000. Nówka.
Nie zakurzył się dobrze, a już jest w Energy na gazie. Dobrze to świadczy. Piterku, proszę mi powiedzieć, co dzisiaj będziemy regulować? Czy znowu jakieś różne sekcje, czy jedna sekcja, czy coś?
Nie, nie. Dzisiaj standardowa regulacja, tak, sprawdzenie auta po montażu, więc tutaj auto jest z dużą mocą, więc musi być to wszystko dopięte na ostatni guzik, tak, bo
Aha. Zestrojone. Ostatni guzik. Wspaniale.
Od razu po sprowadzeniu ze Stanów trafiło do nas na montaż instalacji.
Aha. Ale bardzo wygodne, powiem wam. Siedzę sobie tutaj na tej kanapce. Może jakoś nie ma nie wiadomo jak dużo miejsca, ale jest bardzo komfortowo.
Ekskluzyw.
Ekskluzywnie bardzo, no.
Możemy dodać, że cena nowego takiego samochodu
O, już wiem, dodaj, dodaj, bo już 6 razy mi Michał mówił, żebym dodała. Proszę bardzo.
to jest około 309 tysięcy złotych.
Tak, 309 tysięcy. To jest chyba jeden z naszych rekordzistów, co? Do montażu.
Droższy.
Jeden z droższych. Jezu, a ja lubię takie, słuchajcie, takie mruczenie tego samochodu.
Niesamowita jazda to będzie niedługo.
No właśnie, ale tam dobrze coś ustawiasz? Tak te suwaczki przesuwasz, tak?
Tak, tutaj akurat instalacja, jeżeli chodzi o instalację BRC, tutaj w tym aucie za specjalnie nie ma co regulować.
Dobrze.
Po prostu komputer na tyle jest inteligentny, że tutaj bardzo sobie dobrze
Inteligentny.
Radzi sobie chłopak.
radzi. Tak. Jest amerykańskie auto, troszkę inna koncepcja zasilania silników i...
Mhm. Musi to pracować fajnie. Dobra, no tak. Tutaj znowu, szanowni państwo, wspomnę tylko, że jakby takie było to wszystko takie proste i ta instalacja taka prosta i ten samochód taki prosty, no to by klient nie montował u nas, tylko gdzie bądź. A tutaj wybrał Piotra i Energy Gaz Polska, żebyśmy zasilili ten samochód w instalację gazową. Także tak troszkę ostrożnie tak z tym, że tam nie ma żadnego problemu, Piotrze. Prawda?
Znaczy, może nie tyle, że nie ma problemu, tylko że auto jest znana konstrukcja silnika, więc tutaj bynajmniej dla mnie nie jest jakieś tam
No właśnie, czekam na to i dla pracowników naszej firmy, tak.
nie jest dla mnie jakoś tam nowością. Auto kolejne z silnikiem HEMI, które gazowaliśmy z powodzeniem i tutaj jedna chyba z
Z HEMI, tak?
I czekamy na następne.
najbardziej udanych konstrukcji, jeżeli chodzi o instalację gazową.
Tak jest. Oczywiście. Nie wiem, czy Państwo słyszą ten przyjemny pomruk silnika.
Pomruk.
To jest prawdziwa przyjemność. Chyba wtedy przestanę się odzywać, Michał.
Amerykańskie auto z amerykańską prawdziwą V8.
Co? No, to tam po prostu musi, słuchajcie, to tam
Musi krzyczeć.
musi krzyczeć. Różne opinie, słuchajcie, czytamy na tym na internecie. Może jeden mówił, że cudny, że boski, jeden, że toporny, jeden, że kuty. No niemniej jednak powiem wam, że rzeczywiście taki budzi respekt na drodze. Jak się tak patrzy i jedzie wśród samochodów, no to niewiele takich jeździ.
Akurat jeżeli chodzi o ten model, to jest mniej popularny, tak? Bo tutaj głównie jeżdżą
Aha.
Ramy.
Jeepy z tym silnikiem, ale jeżeli chodzi o Dodge'a, to tak rzadko, tak.
Aha. No, rzadko, nie? Tak.
A widać, że stylistycznie jest dużo bardziej ładniejszy, tak?
Tak, taki
Prawie że kosmiczny.
ciekawy. No, jest fajny. Potem go Państwu pokażemy.
Szczególnie z tyłu.
Tak. Michał, uważaj na ten. Najczęściej wypowiadane przeze mnie słowo to Michał, uważaj. Mhm. Ale dzisiaj wreszcie słoneczko, słuchajcie. Mamy Dodge'ika, piękne słońce. W miarę puste ulice. Coś tam jarzącego stoi, ale to chyba państwo sprzątające.
Nie, coś tam, jakieś barierki.
Ojejciu.
No ładnie ryczy jak na fabryczny wydech.
Co?
Nowy.
Nowy, nie?
Mhm.
Widać.
Tym bardziej powinien być cichszy.
No, jeszcze? No jej!
Bez kierunkowskazu w prawą stronę.
Ale on ma siły, słuchajcie. To jest po prostu dla takiego samochodu po prostu jakaś spłatka. Ty.
To jest odpowiedni silnik do odpowiedniej karoserii.
Tak.
Tak.
Oj tak. Oj tak, powiem wam.
On swoje waży, ale dobrze się wybiera.
Prawda? Swoje waży, ale też swoje może.
Dobra, możemy się zawracać tutaj.
Dobra. Możemy powiedzieć o oszczędnościach, bo tak naprawdę i mamy większą pojemność silnika.
Na razie słuchajcie, na razie to jestem tak, że tak powiem, zaskoczona, że tak powiem, aparat mowy mi, że tak powiem, zblokowało. Ale co? Mam mi puścić? Spalenie, słuchajcie, benzynki 18 litrów.
Tak minimalnie.
Ale mówimy, jak zwykle podajemy Państwu minimum. Czyli przyjmujemy, że gazu będzie palił z 20, prawda? I teraz powiem Wam tak, szanowni Państwo. Jakbyście sobie jeździli tak zupełnie przyzwoicie i nie z przytupem, grzecznie bardzo, to wydalibyście na benzynę 830 zł na 1000 kilometrów.
Grzecznie.
830 zł, szanowni Państwo, to jest bardzo dużo pieniędzy. A jakbyście troszkę tak, wiesz, przyfisiowali, to i do 1000 pewnie by doszło, bo to żre na pewno, ale i też radość z jazdy takim samochodem jest. I jakby teraz informacja taka fajna, to że po założeniu tej instalacji gazowej oszczędzicie Państwo prawie od razu od strzału 430 zł, czyli LPG będzie Was kosztowało 400 zł na 1000 km. Szanowni Państwo,
Opłaca się.
Opłaca się.
opłaca się bardzo. Czy będzie jakieś fisiowanie? Ojej. Michał, ja rozumiem, że na potrzeby strojenia
Nie, jest ok.
jest ok, jest świetnie, bez zastrzeżeń, a może bardziej dynamicznie, bez zastrzeżeń?
Tak, bez zastrzeżeń żadnych. Auto spełnia wszystkie...
Tak.
Instalacja spełnia wszystkie kryteria dla tego auta i tutaj jest bardzo dobrze.
I jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Dobra, chłopaki.
Musimy też powiedzieć, że to auto musi być zasilone przez największe wtryskiwacze i dwa reduktory.
Nie, przecież chyba nie najmniejsze, Michale. Przecież to w ogóle, wiesz. Piotrusiu, co tam zamontowałeś?
Żółciutkie?
Najpopularniejszy zestaw, tak, który montujemy w tych silniczkach, czyli instalację BRC w najmocniejszej kompletacji, czyli na dwóch reduktorach i z najwydajniejszymi wtryskiwaczami.
Tak? Żółciutkie.
Tak.
Już się nauczyłam. Wspaniale. A reduktory mają jaką, do jakiej mocy mogą być wydolne mocowo dla tego samochodu?
Około tam pod 600 koni podchodzą, tak, w silniku wolnosącym.
Co mnie tutaj tak machasz ręką? Co chciałeś mi pokazać?
Podpowiadam.
A, to ale tu mi pokazałeś trzy palce, to ja nie wiedziałam, o co ci chodzi.
6.
A, czyli do 600 koni, tak?
Mhm.
No to chłopak będzie zadowolony.
Jeszcze musimy dodać, że mamy tutaj bardzo duży zbiornik zamontowany. Praktycznie jeden z największych dostępnych, tak? To jest 95 litrów.
No wiem, popisaliśmy się tutaj 95 litrów i wiesz, no bo też nie masz co wyobrażać, że tutaj założysz zbiornik 34 CC i klient by zrobił 15 kilometrów.
Ale właśnie przez to, że zamontowaliśmy duży zbiornik, pomimo dużego spalania, możemy duży dystans przejechać tym samochodem.
Tak, bo to będzie dystans prawie 400 kilometrów, blisko.
Tak. A mamy ponad 20 litrów spalania, tak?
Czyli rekord. Tak jest. Czyli ładnie.
Bardzo dobry wynik.
Więc auto na trasy na gazie.
Idealne. Idealne, panowie. Boże, ja to bym się cieszyła, słuchajcie. Każdy kilometr to jest po prostu 43 grosze zarobku. Czyli jedziesz sobie i mówisz, Matko Boska, zarabiam. Cały czas, cały czas.
Przeoszczędziliśmy z 5 zł.
<laughs> Już zaoszczędziliśmy z 5 złotych.
Podczas tej...
Słuchajcie, 10 tysięcy kilometrów to jest 4 tysiące oszczędności, tak? 100 tysięcy to jest 40 tysięcy. Jest. Musiałam się chwycić. Przepiękna sprawa, przepiękny samochód, rzeczywiście budzi respekt, ale też, słuchajcie, on jest, znaczy, on jest strasznie jakiś taki zrywny, lekki, prawda? Przecież to jest ciężki, ogromny samochód, a tutaj się tego nie czuje, prawda?
Nie.
To jest właśnie specyfika tego silnika.
Co? Ale to jest właśnie to HEMI, czy to chodzi o coś innego?
Tak, tak, to jest ten...
Rozumiem.
Chodzi o ten silnik dokładnie.
O ten silnik.
Są jeszcze większe.
6.3 chyba kiedyś robiliśmy, prawda?
6.1 i teraz w tym roczniku, tak jak ten, 6.4 litra, który będziemy niedługo gazować też.
6.1. Aha. Cudnie. I też ją podzielimy.
No i tam to już robi.
Przeciąg.
Tak.
Tak, tam to już, szanowni państwo, na proszkach uspokajających.
O, a za nami jedzie kompan Dodge Ram.
Dodżyk? Ale taki sam?
Też z takim silniczkiem.
Tak?
Tak, zaraz będzie nas mijał po lewej stronie.
Ale to już starszy brat.
Starszy brat, ale brat.
Starszy braciszek. O, mija nam, pozdrawiamy. Naszego brata.
Może właśnie jedzie do nas, u nas montowany.
Może do nas na serwis.
A masz jakieś chwilowe spalanie tam pokazane?
Temperatura oleju w skrzyni.
Może nie pokazują, żeby klienta...
Jak pokazać spalanie?
Nie, pokazuję. No dawaj dalej. Masz.
99.
Ile?
99.
Chwilowe 99.
Nie, no pokazuję
Średnie 22.
No tak, średnie
20 coś tam.
Ale chwilowo.
22.
Gorzej.
On musi mieć gaz, panowie. Piterku, ja widzę, że już wyłączyłeś swojego laptopa. Nie ma co regulować?
Nie ma co regulować.
Jeździ super?
Jeździ super. Instalacja prawidłowo zamontowana, więc tutaj nie ma jakiejś tam kombinacji, potrzeby grzebania na siłę, żeby regulować.
Potrzeby grzebania. Czyli wszystko jest tak, jak powinno być.
Wszystko jest tak, jak powinno być i wracamy.
I wracamy.